No, witajcie, moi drodzy, niedziela. Postanowiłem wam dograć taki filmik, jak tutaj właśnie w tym Hypermaxie 4500 zaaplikujemy sobie otóż do takiej siatki, jak widać, zaaplikujemy sobie Platinum Soil. Nasypiemy. Do tego jeszcze, tutaj mamy takie kuleczki, które nam robiły za złoże biologiczne. Te biologiczne, te kuleczki wywalimy sobie. Tutaj jest też Matrix w rogach. Nie wiem, czy będziecie widzieć dokładnie teraz. Także to nam... I tutaj sobie wsypiemy do tego woreczka tutaj, tylko ja sobie gdzieś to muszę włożyć, żeby gdzieś tu nie narozsypywać. O, może tak. Dobra, fajnie leci. No tam takie drobinki gdzieś tu się zawsze nasypią, ale to, jak mówi, to tam jest do opanowania, to się później odkurzy. No, sypie się dość mocno, dużo. Większy trochę akwarium, trochę więcej wody. Także nasypiemy tutaj. No tyle, widzicie? Nasypałem dość mocno, z kilogram będzie na pewno. O, cały taki worek. I ten worek sobie tutaj włożymy zaraz. Ja sobie tu jeszcze przesunę troszkę. O. I spróbujemy go tutaj umieścić. O, pięknie wszedł. Dobra, super. Pięknie wszedł. I jeszcze tu mam, widzicie, zeolit, który tutaj był, ale ja go sobie wyjąłem na chwilę. Też go tutaj damy, ten zeolit do roga. O. Zeolit sobie damy. Tu sobie tu troszkę wyrównamy. Tam gdzieś jeszcze upchniemy trochę tego w tych rogach. Tak, o. Fajnie.
O, i jest super, jest zeolit. Mamy podłoże krewetkowe. Nie wiem, czy widać. Chyba widać wszystko. Tam wam zaświecę. O. Dobra, jest gitara. Fajnie wszystko. No i dobra. Głowicę na swoje miejsce. No coś tam nam przeszkadza. Coś tam nam przeszkadza. Musimy to sprawdzić jeszcze raz. Może sobie to wyjmiemy. Nie wiem, co tutaj jest za złoże, ale to sobie na razie wyjmiemy. Damy tam. O. Dobra, spróbujemy teraz. Czy nam się zmieści, a jak nie zmieścimy? No chyba tak, chyba się zmieści, dobra. Poszło. O, zamkło się, dobra. Przód zamkniemy. Tak. Tak, dobra, jest. Tutaj mamy wymienioną watolinę. Dolejemy sobie teraz wody RO. Aha, mam tam zakręcone, sorry. Muszę iść odkręcić. Dobra, mamy odkręcone. Ja sobie tutaj zawsze dolewam do pełna, żeby mi tutaj za dużo powietrza nie ciągło. Jak widzicie. O.
Dolejemy ładnie, fajnie. No tu by też można coś było włożyć, nie wiem, może nawet to, nie wiem, co tu jest dokładnie. A, to jest takie złoże, co ja kiedyś dałem, może nawet je tutaj damy. Co ja dałem właśnie na redukcję PO4 bodajże to było. Także spróbujemy to tu założyć z powrotem. Może tutaj do tego prefiltra po prostu, jak się zmieści. Spróbujemy, czy się to zmieści tu, czy się tu... Powinno się zmieścić. O, i niech sobie to tutaj na tej wacie tak tutaj leży. O, właśnie. Zostawimy to tutaj. Będzie nam to tutaj ładnie wciągało to, co tam ma wciągać. Choć pieron wie, czy one się już nie wyczerpało. No ale to już trudno, jak się to godo. No, dobra, wystarczy. Zamykamy sobie prefiltr. O, to na bok. I ja Wam za chwilę pokażę, jak już będzie filtr uruchomiony. No i widzicie, filtr już włączony. Widać, co nie? Bańki powietrza poszły. Troszkę z takiego pyłu poszło z tej ziemi, z tego podłoża krewetkowego. No to jest normalna rzecz. A to jest takie, wiecie, moment. To jest tylko taki moment pierwszy, co ten taki pył wyrzuciło z tego filtra, z tej ziemi, z tej tak zwanej, z tego podłoża krewetkowego. No i tyle, nie? I także tu <clears throat> raczej powinno być za jakieś godzinkę do dwóch max wyklarowana, fajna, czysta woda, tak jak było w tamtym u Manacapuru. Także no weszło ponad kilogram, cała ta siatka weszła, było tam na pewno z kilogram tego pyłu, a czy tej ziemi, tego podłoża Platinum Soil. Także będziemy tutaj oczywiście, zaraz ja sobie sprawdzę, jakie mam parametry, ile mam pH i będę sobie obserwował, jak te pH będzie z tą ziemią, z tym podłożem krewetkowym, jak to będzie współgrało, jak będzie, czy będzie schodziło w dół i tak dalej, nie? No, także to dzisiaj taki krótki film w sumie, nie? Chciałem wam tylko pokazać, jak tutaj do tego Hypermaxa zamontowałem te podłoże krewetkowe. No i będziemy obserwować, jakie będzie pH. Także dziękuję za obejrzenie, dziękuję za łapki wszystkie i widzimy się następnym razem. Trzymcie się, hej!